Hej, cześć, witajcie, z tej strony nudley, to jest kolejny odcinek z Parkour Kinga. I widziałem właśnie pod ostatnim filmem, że naprawdę ta mapa tak samo przypada wam do gustu jak mi, więc postanowiłem, że nagram z niej, z niej kolejny odcinek z drugiego stage'a. I tak tylko w sumie wstępnie na początek chciałem wspomnieć, że nie posiadam obecnie skina, ponieważ nie mam internetu obecnie, więc jak coś, to proszę się nie dopytywać w komentarzach. Dobra, więc co? Więc ostatnio, tak jak zapewne pamiętacie, przeszliśmy stage pierwszy. No i teraz będziemy przechodzić stage drugi. Dobra, więc co? Więc będziemy już chyba przechodzić. No i co? Standardowo idziemy z... Okej, sorki za małe cięcia, musiałem jedną rzecz niestety zmienić. No ale dobra, tak jak wspomniałem, standardowo idziemy spać. A właśnie, zobaczymy, co czeka teraz w skrzynce. Cztery potki na regenerację, no to całkiem spoczko. Myślę, że możemy je zachować, że możemy sobie dwie włożyć do Ender Chesta, a resztę zatrzymać do siebie. Coś mamy w piecyku? Nie, nie mamy. Okej, no i co? I haj, idziemy tutaj. Dobra, co tutaj takie mamy? Mm. Aha, czyli to pewnie to jest tamto. Jeszcze tutaj mamy? Mm. Dobra, rozumiem, więc tak. Jeszcze tylko zobaczę, co jest na dole. Yy, aha, dobra, no to tak, my mamy zapisanego. Oj, kurde. Uuu. Mam płytkę, całkiem spoczko, tylko mam nadzieję, że nie spłoniemy. Na sam początek. No gaś się ogień, gaś, gaś. No. Okej. To wracamy. I tak, mm, z tego co zrozumiałem, to tak, jeśli tutaj włożymy dwa końce, mm, będziemy mieli jakby uproszczony ten poziom. Ale także mam coś tutaj, co tutaj? Mhm, to było właśnie o tym wspomniane. Yy, aha. Okej. A, fajnie, możemy wygrać tak, możemy wygrać mm, coinsy, speed potiony, yy, pon, yy, potiony regeneracji, yy, slow potiony, golden apple, diamond hoe i bot, buty powolnego opadania. Dobra, więc myślę, że możemy spokojnie jedną płytkę zalosować. Aha, otrzymaliśmy diamentową łopatę. Mm, łopatę, jeju. Eee, diamentową, no jeju, <laughs> kurde. Mm, hoe, diamant hoe, okej, niech będzie. No więc myślę, że już nie ma sensu drugi raz w sumie losować, chyba że... Czy chcemy, żeby nam uproszczono ten parkour, czy chcemy...
Dobra, więc myślę, że jednego końca możemy wykorzystać do tego. Tam trochę się uprościło. Uuu, poważna muzyka w tle leci. Nie wiem, czy słyszycie, ale dobra. I teraz co? I teraz w takim razie przechodzimy już ten poziom w sumie na luzie. Okej, tutaj. Teraz rozumiem, że na drzewo musimy skoczyć. Teraz tam, dobra, może zrobimy taki mały myk. Okej, spoczko. Dobra. Mm, teraz tutaj. Kurde, niestety spadłem, tak właśnie coś myślałem, że niestety spadnę, ale dobra, jeszcze raz spróbujemy. W sumie ten poziom nie jest tak bardzo trudny, ale widzę, że to już nie jest pierwszy stage i wszystko przechodziliśmy perfekcyjnie za pierwszym razem. Okej, dobra. Więc jeszcze raz spróbujemy. Dobra, jest tutaj. Okej, no i teraz tak jak wtedy, super. Może to nam się uda na jednym sprincie. No i super, teraz chyba na drzewo musimy. Także, dobra, jesteśmy i teraz tutaj. Dobra, i już tam chyba będzie koniec, ja patrzę. No i co? Tak, miałem rację, no i koniec pierwszego poziomu z drugiego stage'a. No i idziemy spać standardowo. Całkiem fajnie. Teraz widzę, że będzie drugi poziom, nosi nazwę The Cave. Nic nie mam w skrzynce, to jest standardowo. No i okej. Aha, czyli takie coś, rozumiem. Czyli musimy się dostać tam. Okej, akurat się składa, że bardzo lubię takie właśnie skoki, czyli dostawanie się na górę. Chyba musimy tutaj właśnie. Okej, jesteśmy. Mhm. Aha, tutaj tak nazwana dziewięćdziesiątka. Kurde. Tutaj myślę, że parę razy sobie niestety... O, jest, za drugim razem. Spoczko. Tutaj teraz skaczemy. Trochę nam te nietoperze w tle przeszkadzają. Ale myślę, że to zniesiemy. Ale teraz ta. Aj, spadłem. O, co mam tutaj? Bo widzę, że tutaj właśnie tak trochę zatamowane. To jest w sumie niepodobne. Dobra, czy coś tutaj będzie, czy po prostu to jest zwykłe wyrenderowane przez mapę? Nie, mamy tutaj końca. No to całkiem spoczko. I teraz będziemy dalej próbować dostać się tam na miejsce. Nie wiem zbytnio, czy mogę tutaj zniszczyć te pajęczyny, by się tam dos- szybciej dostać. Ale myślę, że jakoś... O, dobra, już w sumie wyszliśmy, więc nie będzie takiej potrzeby. Dobra, tutaj wskakujemy. Okej. No i próbujemy jeszcze raz. Dobra. Kurde. Muszę się... Czekajcie, tylko tak trochę lepiej usiądę. Okej. No i możemy dalej próbować.
Tak, tak. No i ops, no i jeju. Nie udało się. No to jeszcze raz spróbujemy w sumie. Nikt nam nie zabroni. Kurde. W sumie tamten skok nie jest taki trudny. Tamten w sumie, co jest dalej, na którym spadliśmy na początek, jest nie jest taki trudny, tylko trzeba się do niego jakoś tak przyłożyć. W sumie myślałem, że będziemy dłużej siedzieć na tą dziewięćdziesiątką niż że będziemy tyle tutaj. Okej. Kurde. Znowu nam to się nie uda. Czy tam jest skok na cztery kratki? Tak, tam jest właśnie skok na cztery kratki. Ale myślę, że też jakoś z tym większych problemów nie będziemy mieli. Okej, no i kurde, znowu spadliśmy niestety. Ale to jeszcze raz spróbujemy. Dobra. Okej. I teraz tam. Kurde, no... Mm, spacją. Dobra. No i znowu tutaj. No jeju, co się dzieje ze mną? Mhm. Kurde, nie mogę takiego prostego czegoś pokonać. Dobra. Teraz ten skok na cztery kratki. Dobra. I teraz tutaj taki... No, skos leciutko. No nie wierzę, kurde, no... Mm, jak mo... Ojej. Teraz w tej chwili zawiodłem sam siebie. Że powstrzymała mnie tak, że powstrzymało mnie takie coś. Okej. Dobra, jesteśmy. Znowu tak. Z kosem. No i jesteśmy. Mm, aha, czyli tak, nie będę się. Kurde, aj. Strasznie mi F P S-y spadają, nie wiem czemu. To pewnie jest przyczyną tego, że już nie mam obecnie internetu, tak jak wspominałem. Aj. Ale widzę, że takie trudne w sumie nie jest. Więc myślę, że powinno nam to za chwilkę się udać. Okej. No kurde. Nie chcę właśnie w ostateczności używać jakichś wspomagaczy. Ale myślę, że jeśli nie niestety pójdzie tak dalej. Nie, udało nam się. No i całkiem spoczko. O, tu mamy skrzynkę, do której pewnie... Aj, nie dosięgniemy niestety. No trudno. Mm, no i co, teraz już trzeci poziom. Standardowo idziemy spać. No i zobaczymy, co czeka nas w trzecim poziomie. Widzę, że tam jest... Przed jest ice, czyli to pewnie tutaj coś z lodem. A jak? Mhm, co tutaj takie mamy? Mm, czy tutaj mamy doskoczyć? Nie, chyba nie, bo tam jest jakiś oknie. O, no, tam mamy skrzynkę.
Aha, widzę, że mamy tutaj śnieżki. Mhm, okej. A właśnie, ciekawe, czy z tych czterech śnieżek w sumie nie możemy skraftować, czy przypadkiem nie musimy skraftować czego by tam się dostać, ale w sumie może poszukam jakiejś tutaj innej drogi. Dobra, może spróbujemy tędy. Dobra. Okej, teraz chyba tam. Okej. Tak. No i całkiem spoczko. Teraz chyba musimy zaskoczyć. Mm, dobra, skoczymy tam w takim razie. Dobra, jesteśmy. Tutaj. Skok na dwa. Czyli mój najgorszy skok ever, ale się udało na szczęście. No i jesteśmy po drugiej stronie. Aha, widzę, że tutaj musimy to chyba powtórzyć. Dobra. Oj, kurde. Coś spróbujemy jeszcze raz w takim razie. No i co się dzieje? Okej. Dobra. Ty widzę, że mamy jakąś spinaczkę. Aj, kurde, spadliśmy. Okej. Dobra. Tak, tak. Dobra, jesteśmy. Tak, aha, czyli teraz musimy tam. Okej. Kurde, no nie udało mi się ten ostatni, tego ostatniego skoku wykonać niestety. Dobra, no kurde, coś jest. <clears throat> Czemu spadamy na samym początku? Trochę takie w sumie dziwne, ale no, trudno się mówi. I próbujemy jeszcze raz. No, mm. Czy tego klocka nie... Nie, widzę, że autor mapy to bardzo dobrze przemyślał, żeby nikt nie mógł oszukiwać. Okej. Dobra. Okej, teraz sko- ostatni skok już. No i znowu nieudany, no kurde. Dobra, no to jeszcze raz. Okej. Dobra. To akurat jest całkiem łatwo. Ten skok jak i ten, tylko po prostu o ten ostatni. Coś ty zazwyczaj mi nie... O, dobra, udało się. Teraz chyba tam musimy skoczyć. No jesteśmy, super. A, czyli to jeszcze nie jest koniec. No, całkiem spoczko. To wygląda, dobra. Mm, teraz musimy tam i musimy ominąć to lodowe coś, dobra. Mm, czy od razu... Nie, byśmy to nie doskoczyli, a już chciał właśnie na sprincie tam pobiec. Ale czasami wystarczy pomyśleć. Mm. Aha, spoczko. Mm, no i co? Idziemy spać. No i teraz będzie czwarty już poziom z drugiego stage'a.
Okej. Co mamy tutaj? Mhm. Mhm, mhm. Aha, rozumiem. Tak, tak, dobrze zrozumiałem. E, więc tak, więc po naciśnięciu guzika te lampki zapalą się, tak jakby nas gonić i tam na końcu, znając życie, tak, tam są drzwi, jak właśnie widać. I po prostu mm, kiedy musimy dobiec przed tymi lampami, żeby drzwi nam się otworzyły. Więc co, więc trzy, dwa, jeden, lecimy. Oj kurde, zaliczyłem naprawdę mega faila na początku, bo nie powinienem. Aj kurde. Oj, coś wątpię, że nam się uda. Bo zaliczyłem mega dużo faili. Mega dużo, czyli te dwa. Ale niestety te dwa wystarczą, żeby przegrać. No proszę, kurde, no aj. Jeden skok i byśmy byli, no nie wierzę. Ale no trudno, właśnie na początek zrobiłem ten głupi błąd, że skoczyłem właśnie przed drzwiami, co mnie zahamowało. Ale myślę, że już teraz nie będziemy mieli jakichś problemów i myślę, że taktyka, którą brałem, czyli biegnięcie po prawej, po lewej stronie, jest całkiem dobra, bo całkiem szybko nam to szło. Okej, próbuję jeszcze raz. Aha. Dobra, i lecimy. Dobra, mamy fail. Spoczko, spoczko idzie. Dobra. Doganiamy lampki, nie jest źle. Tutaj okej, okej. Wszystko pięknie. I ostatni skok. I jesteśmy. Super. No i co, idziemy kolejny raz spać. I to już będzie chyba piąty, czyli ostatni poziom. Mm. Okej. Aha, czyli coś tutaj mamy. Widzę z kaktusem. This is cactus. O, lol, nawet nie wiedziałem, że to jest kaktus. Hmm, dzięki za info. Na pewno mi to pomoże. Dobra, teraz tak. Dobra. Dobra. Ach. Tutaj mamy coś nad głową, więc musimy tak bokiem. Okej. No i jesteśmy dalej. Czy te przyciski coś robią? Uuu. O, coś nam się otworzyło. O, nice. Kolejna płyta. Czy jak to naciśniemy, to zaczną napieprzać na strzały. Tak. Ale czegoś się nie robi dla fanu.
Okej. No i teraz rozumiem, że mamy tutaj na płotek. Na płotek, nie, nie płotek, tylko na drabinkę. Te skoki są właśnie jednymi z tych, których bardzo, ale to bardzo nie lubię. Ponieważ zdarza mi się bardzo często właśnie na nich spadać, ale myślę, że uda nam się to zrobić. Okej. Mhm. Dobra. No i jesteśmy. Um, czy to jest tak? Tutaj jest ladder. Ojej, jaki fail. Kurde, czekajcie, tylko luknę. Mm, ile już mamy czasu? szesnaście minut. Dobra, myślę, że jak to jest ostatni poziom, to myślę, że jest jakaś szansa, że uda nam się to skończyć w wymierzonym czasie. Kurde. A myślę, że jeśli nawet przedłużę odcinek gdzieś o pięć minut, to jeszcze będziecie mieli trochę chęci, żeby go oglądać. Okej.
Time, go to reverbnation dot com backslash E double.
Dobra, tutaj teraz skaczemy tak bokiem. Mhm, tutaj znienawidzony bardzo, ale to bardzo przeze mnie skok, na którym praktycznie zawsze uda-, nie udaje mi się go wykonać. No ale bardzo coś podobnego, tylko o wiele trudniejszego mieliśmy na naszym jeszcze starym serwerze Prizon, co grali to pamiętają, że w strefie C był wykonany przeze mnie parkour i był on bardzo, bardzo trudny, za który na końcu było do, było do wygrania mm, blok diamentów. I ten skok polegał na tym, że tutaj był klo-, tutaj stał klocek na takiej samej wysokości i trzeba było tak przeskoczyć, tylko wielko dziewięćdziesiątkę zrobić, to było bardzo, bardzo trudno. Chyba nawet nie pamiętam, czy ktokolwiek kiedyś, yy, czy komukolwiek kiedyś udało się wykonać owy skok, ale mam nadzieję, że wam się udało, jeśli graliście. Okej, dobra. Jeszcze raz spróbujemy. Nie wiem, co zbytnio oznacza to takie tik-tak, co tak leci w tle. <laughs> Jeśli to tak można nazwać. Oj, no i spadłem, jak zwykle fail. Okej, no i jeszcze raz spróbujemy. Dobra. Jesteśmy. Dobra. Kurde, no. Mm. Muszę się bardziej skupić na moich skokach, co już w sumie myślałem nad tym właśnie od dawna, że kiedy wykonuję różne skoki, muszę je jakby bardziej przemyśleć, żeby zrobić je w stu procentach dobrze i nie sfailować ich.
Będę teraz właśnie nad tym bardzo pracował. Ale zobaczymy, jakie to będzie miało skutki. Okej, czyli troszeczkę odchodzimy. Aj. Tam możemy w sumie skoczyć tak na luzie. Tylko ten nieszczęsny nasz skok do tyłu, którego naprawdę i to bardzo nienawidzę. Chyba jak pamiętam, jak kiedyś przechodziłem również jakiegoś parkura, było dokładnie to samo i przejście tej właśnie jednej rzeczy zajęło mi aż piętnaście minut. Więc naprawdę całkiem sporo. Ale myślę, że nie, my nie będziemy mieli z tym jakichś większych problemów. Dobra. Taki skok. Jest! Udało nam się. Okej, jesteśmy. Tu nic nie mamy. A, myślałem, że to będzie koniec, ale jeszcze jednak chyba nie. Jump here. A, czyli mamy zaskoczyć tam. Okej. Aha, czyli nie, okej. No to próbujemy jeszcze raz. Kurde, trzeba uważać, że właśnie nie skoczy na ten klocek niżej. Aj. Dobra, jeszcze spróbuję. No jej. W sumie myślę, że kiedyś ktoś będzie z was planował zrobić dla mnie jakąś mapkę parkour. Nie wiem, czy to kiedyś, kiedykolwiek się zdarzy, ale jeśli nawet, oj, to myślę, że możecie właśnie wykorzystać wszystkie informacje, które zdobyliście, oglądając tą serię. Właśnie takie, powiem, takie mapy parkourowe pokazują, kto co umie najlepiej i czego nienawidzi, idzie mu najgorzej. No dobra, i teraz tutaj. Mm. Że to jest tu. Dobra. Teraz musimy doskoczyć tam. Okej. Dobra. I jest, jesteśmy. A, level. Level. Okej, coś się zapewne otworzyło. Co mamy? Mm, insert coins for secret room. My niestety mamy tylko dwa coinsy, więc chyba nie otworzymy sobie. Chyba, że iż gdzieś tu jest ukryta skrzynka.
Everyone's doing well.
Nie sądzę, ale jeśli nawet, to mogłoby nam to wyjść na... O, tutaj właśnie otworzyły się drzwi, jak widać.
Twitter dot com slash.
Czy tam coś jest? Hmm.
And uh, it's three thirty-two p m on Thursday, March seventeenth.
Dobra. Aż sprawdzimy. Nie, tutaj niestety nic nie ma.
And I haven't eaten breakfast today. This is, this is stupid.
Dobra, więc w takim razie lecimy tam. I to, to jest już, już koniec tego poziomu.
Uh, let's see here. University advances in N C double A draft class of It's not
Tak, to już jest... Tak, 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 stage complete. Całkiem spoczko. Mamy minecarty, tutaj mamy to, ale myślę, że przejedziemy się sobie minecartem.
a little more recent. Okay, this is this is the this is when I hold up the newspaper.
Eee, sobie schowamy nieupieczone rybki. Strzały także schowamy. Okej, no i myślę, że się tepniemy.
Oh, and shout out to uh, P J Harvey for the
Okej. No i odblokowaliśmy stage trzeci. Dobra, więc wiecie co, więc to będzie na tyle w tym odcinku. Myślę, że całkiem fajnie wam się oglądało i także...
See you guys later.
E, no, <laughs> w sumie mam nadzieję, że fajnie wam się to oglądało, bo i naprawdę bosko się grało. I co? I w sumie chciałem was właśnie zachęcić, w sumie, że jeśli byście chcieli przejść tą mapę, to link macie do niej w opisie, bo mapa jest naprawdę epicka, co widać. I w sumie bardzo mnie ciekawi, co czeka na nas w stage'u trzecim, bo już po nim będzie Parkour King, więc zapowiada się naprawdę ciekawie. A więc bez zbędnego gadania, chciałem was jeszcze na koniec zaprosić do mojego Facebooka, do którego także link macie w opisie. Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, do następnego razu. Na razie i cześć.